Pornografia dla mnie to coś złego.
Czemu?
Czemu? Aha, pornografia. Nie, nie. Pomyliłam z czym innym.
Nie, czyli pornografia.
Jak ktoś chce, niech ogląda. Mnie to nie interesuje.
Można się podszkolić coś?
Nie, mnie nie. Ja już jestem za stara.
To jest zaburzony, mi się wydaje, obraz jakby rzeczywistości.
Myślę, że to nie jest najlepsze źródło do doszkalania.
Bo to chyba jest takie niemoralne.
Pornografia to coś złego?
Nie.
Oglądacie?
Nie.
Wszystko jest dla ludzi w sumie.
No właśnie. Oglądacie?
Nie. Nie.
A to coś złego? Oglądać?
Nie. Nie.
A można się doszkolić?
Chyba tak. Chyba tak, no.
Treści pornograficzne no nie są niczym dobrym, tak?
Jakby pani, nie wiem, nakryła chłopaka, że ogląda. Bura?
No myślę, że tak.
Och, pornografia jest po prostu wspaniała. Myślę, że wyniki Pornhuba i innych tego typu portali właśnie o tym świadczą, prawda? Pornografia jest dla ludzi. Ja osobiście nie lubię lizać lodu przez szybę. Niektórzy wolą oglądać krwawe horrory, a niektórzy wolą oglądać...
Pornografia jest super.
Witam serdecznie w studio Sylwię Jędrzejewską oraz Andrzeja Komorowskiego.
Witam pana, witam państwa.
Zanim weszliśmy na antenę, pan powiedział, że, bo ja zażartowałem, że to nie będzie o PiS, PO, a pan powiedział, że seks i historia to jest jedyne, co podnieca naszych polityków. W związku z tym w zasadzie, proszę państwa, znowu będzie o PiS i PO.
I niezależnie od tego, czy umieją w ogóle funkcjonować w seksie, choć niekiedy mają sporo dzieci, to zajmują się rzeczywiście niepotrzebnie seksem. Tak samo jak uważam, że w historii nie zapiszą się na pewno wcale tylko z złotymi zgłoskami, jeżeli mają takie złudzenia, są naiwni.
Aha, za to trochę seksualnych skandali to może zostanie.
A ja wie pan, skandale zawsze cieszyły ludzi. Na szczęście nie dotyczą tylko i wyłącznie seksu i nie tylko historii.
Ja chciałem państwa spytać o taką rzecz. Parę lat temu była taka wielka kampania, jeszcze zanim pornografia nie przeszła do internetu. Mówiono o tym, jakie to jest zło jest, prawda, bo w każdym kiosku są te różne tak zwane świerszczyki. No dzisiaj w kioskach tych świerszczyków prawie nie ma, albo jest jakiś tam jeden gdzieś w rogu, bo wszystko do internetu, prawda, przeszło i tak temat zrobił się taki jakiś mało seksowny. Jakoś polityków nie ekscytuje już nadmiernie, prawda? Ale temat nie zniknął. Ta pornografia to jest samo zło, czy nie samo zło?
Panie redaktorze, wydaje mi się, że zacząć powinniśmy od próby albo od zdefiniowania, czym jest pornografia i o czym mówimy. No bo jeżeli sięgniemy do starożytnej Grecji, to będziemy mówili
No każda waza jest pornograficzna, prawda? No nie żartuję, nie aż tak źle to...
O ladacznicach, czyli pornografia to ladacznica.
Generalnie to oznacza...
Ale nie o tym myślę, że tutaj będziemy rozmawiać.
Nie.
Tak więc jeżeli mówimy o pornografii, to musimy ją podzielić na tę, której podziału próbę już świat próbuje robić, czyli twarda, miękka, dobra, zła, ale na pewno ta część pornografii, która jest usankcjonowana prawnie jako karalna. I to jest ta pornografia, która karalna, która nie dopuszcza treści związanych z seksualnych z dziećmi, ze zwierzętami i z rzeczywistą przemocą.
No tak, ale myślę, że co do tego tutaj nie ma między nami sporu, to jest zło i to...
Natomiast,
Znaczy się, bawi się pan w rokitę. Pójdziemy, proszę pana, to zło, wypowiedział pierwszy polityk. Nikt wcześniej o tym nie mówił, że to jest zło.
Aha.
Aż wcale się tak nie śpieszył z tą pornografią, że to zło. Istotnie według...
Ale nie, no mówię o tej pornografii, o której pani zdefiniowała tą...
A nie, ja bym do tego dołączył natychmiast oczywiście seks z niepełnosprawnymi wbrew ich woli. Często wykorzystywanie niepełnosprawnych. I myślę, że
No dobrze, czyli poszerzamy ten katalog tego, co jest złem i rozumiem, że nie ma między nami sporu, że jest to zło, prawda?
nie ma. Znaczy się w naszym polskim prawie. Bo liczmy się z tym, że w prawie japońskim będziemy mówili jeszcze o tym, że jeżeli kobieta ma wydepilowane łono, to jest comme il faut i proszę bardzo, ale jeżeli ma włosy na łonie, to jest to pornografia. I to zła. Nie może być pornografii z owłosionym łonem. Ja myślę, że większość moich uczonych kolegów, ginekologów ryczy ze śmiechu, ponieważ tak...
No ja prawdę powiedziawszy nie dowierzam.
Nie, no wie, to się wyrobiło sierściuch tak zwany. Tekst w stylu sierściuch, ja jako łysy mogę o tym mówić. Myślę, to jest stary podział jak cholera, ale przecież wiemy, zdajemy sobie sprawę, że los i przyroda wymyśliły włosy na łonie kobiety po coś.
ale to jest stary podział, tam gdzie włosy łonowe.
Jeżeli mówię o ginekologach i o dermatologach, to oni właściwie, gdyby nie depilatorzy, to w ogóle by kobiece łona nie były nadal nagie. Bardzo często wybory takie dokonywane w pornografii, jeżeli mówimy dziecięcej, ale wyrażanej w sposób dorosły, mówią o tym, że mężczyzna niedojrzały wybiera kontakt z kobietami z wygolonym łonem, ponieważ one obrazują obrazy dziecka. On jest sam niedojrzały społecznie bądź ma wynaturzenie pewnego rodzaju, jeżeli tym się zajmuje. I od tej strony też można podejść, co jest oczywiście kretynizmem. Jedno i drugie. Ale są poglądy ludzkie i to zależy od tych, jak funkcjonuje prawo. Bo w wielu krajach, na przykład w Skandynawii, nie można powiedzieć, że tam jest taki luz, bo Norwegia tego zakazuje. Ale Dania, Szwecja, która jeszcze z krajów? No, nie Norwegia, właśnie Finlandia, proszę bardzo.
Chciałem spytać pytanie do pani. No i dorośli ludzie, którzy interesują się, oglądają, korzystają z pornografii twardej, ale która nie dotyczy tych wszystkich, prawda, rzeczy, no, które...
To już będzie miękka.
Czyli po prostu...
To już będzie pornografia miękka i proponuję, żebyśmy mówili o erotyce, o treściach erotycznych, mówiąc właśnie o tej pornografii dopuszczalnej prawem i miękkiej.
Mhm. Mhm. Mi chodzi, proszę pani, o typowy film, mi chodzi o typowy film pornograficzny, w którym po prostu jest pokazane na zbliżeniu większym lub mniejszym, jak dwoje dorosłych ludzi uprawia ze sobą seks. No i teraz pytanie, jak to wpływa na życie takiego konsumenta tej pornografii? To znaczy, to jest coś, co dodaje pewnego pieprzyka w pożyciu na przykład pary i w ogóle w zasadzie to jest fajna rzecz, czy to jest rzecz, która powoduje spustoszenie i w ogóle ludzie już przestają ze sobą nawzajem sypiać, bo mają internet. Czy to jest jakaś różnica? Czy to młody człowiek ogląda, czy dojrzały człowiek? Jak to jest? To z punktu widzenia seksuologicznego. Do pani przychodzą pacjenci uzależnieni od pornografii, którzy już nie potrafią normalnie współżyć, bo tylko na ekranie oglądają?
Poruszył pan wiele wątków, panie redaktorze, więc w kolejności, odpowiadając na pytanie, pornografia absolutnie nie jest przeznaczona dla młodych, niedojrzałych ludzi, którzy są pełni hormonalnie seksualności, a jednocześnie niezwykle wrażliwi i niedojrzali, niegotowi, bo ona będzie konstytuowała te zachowania, które nie są prawdziwe.
Mhm. Okej. Mhm. Czy będzie wypaczać im obraz tego?
Młody człowiek nie będzie rozróżniał reżyserii pornograficznej od rzeczywistości i ruszając w świat na pierwszej randce ze zbliżeniem z dziewczyną, okaże się, że będzie oczekiwał tego, czego naoglądał się w filmach pornograficznych.
Mhm. Mhm.
Więc pornografia, treści erotyczne nie są dla młodych osób ruszających w życie seksualne. Ale dla dorosłych, tych, którzy wybierają i decydują się na oglądanie treści erotycznych, ja wolę to słowo, przepraszam, to określenie, jak najbardziej tak, bo pamiętajmy, że mamy osoby, które noszą w sobie napięcie seksualne, a nie mogą zrealizować go w faktycznie fizycznym kontakcie z drugą osobą, czyli, nie wiem, żołnierze na misji, marynarze, czyli tutaj jest ograniczenie ze względu na pracę, wspomnienie niepełnosprawni, osoby, które nie wychodzą z domu właśnie z tego powodu, ale też osoby, i tutaj dotykam odpowiedzi na kolejny podtemat, filmy pornograficzne, erotyczne, o treściach erotycznych mogą otwierać wyobraźnię dla tych, którzy tego potrzebują.
Mhm.
Mogą być inspiracją do ubarwienia swojego związku.
Czyli otwierać pewne nie wiem, drzwi, których ludzie by nie przekroczyli, bo są nieśmiali, nie mają wyobraźni?
Bo nie mają świadomości, że tak może być.
Mhm.
Tylko jeszcze raz podkreślam, osoby dorosłe, dojrzałe, które decydują się na obejrzenie treści samowolnie i ta treść przynosi korzyść.
Mhm.